Cześć, witam Was na kanale Pana Buźki. Dzisiaj będziemy testować grę The Greatest Show, której autorem jest Shao i pokażemy Wam przykładową rozgrywkę. Jest ze mną Michał, który już grał w tę grę, ja będę grał pierwszy raz, także on Wam wytłumaczy, na czym polegają zasady i potem będziemy wspólnie grać.
Dokładnie tak.
Michale, oddaję Ci głos.
Witam Was. O co chodzi w grze The Greatest Show? W grze The Greatest Show wcielamy się w dyrektora cyrku. I naszym planem jest stworzenie najwspanialszego show w historii rozrywki. Będziemy rekrutować artystów, będziemy podkładać innym graczom świnie, czasami może zdarzyć się komuś kontuzja i będziemy po prostu budować swoje wspaniałe widowisko.
Rozumiem, że to są różni artyści, tak?
Tak, w grze jest ponad 42 różnych artystów, których możemy spotkać na polskiej scenie. Jest m.in. Pan Buźka.
Tak, to wiem, że jestem na karcie, jeszcze nie grałem w grę, ale zaraz spróbuję siebie znaleźć.
Tak, gdzieś tutaj w tym gąszczu kart ukrywa się pan Buźka. Zaraz go pewnie znajdziemy i podłożymy.
Na pewno jak się pojawi, to będzie w mojej talii.
Tak, i podłożymy mu świnię albo dostanie kontuzję.
No, zobaczymy.
Wracamy do tematu. Mamy tutaj przygotowany stół do gry. Każdy z nas na początku dostał 3 karty artystów, to są te karty, i 3 karty spektakli.
I rozumiem, że nie pokazuję tych kart.
Tak, karty artystów są ściśle tajne. Ja tutaj pokażę do tej kamery. Na kartach mamy różne symbole. Tutaj mamy symbol akrobaty, żonglera, cudaka. One będą nam potrzebne do tego, aby dopasować je do spektaklu. Każdy na początku dostał 3 spektakle i z tych spektakli wybierzemy sobie jeden, który będziemy realizować. Będziemy go wybierać tak, żeby symbole, które są tutaj na tej karcie spektaklu, pasowały nam do tych kart, które mamy na ręce i które leżą tutaj również, bo stąd będziemy sobie kupować karty. To jest rynek artystów.
Czyli rozumiem, że te karty to są takie karty celów, tak?
Dokładnie. Spektakl jest naszym celem. To jest właśnie to najwspanialsze widowisko, które próbujemy zrealizować. I wybieramy sobie jeden, który będziemy tworzyć. I zaraz opowiem.
I go kładę przed sobą jawnie.
Tak, dokładnie.
Dobra, to ja sobie wybiorę ten. Król z Lew. W ogóle śmieszne są nazwy tych spektakli.
Król Lew. Nazwy są takie, żeby budziły skojarzenia, ale nie były dokładnie tym, czym się wydają, że są. Więc możecie pisać, co miał na myśli autor pisząc Król z Lew.
No, Król z Lew mi się kojarzy z Królem Lwem. Nie wiem, czy to słuszne skojarzenie.
Albo umywalką.
Albo umywalka. <laughs>
Dobrze, ja sobie w takim razie wybiorę jasełka. Będę realizował jasełka.
Jasełka.
Pozostałe karty odkładamy tutaj. Już w tej grze nie będziemy z nich korzystać. I teraz tak, co będziemy tutaj robić? Na karcie spektaklu mamy akty. Kwadraciki to są akty, akt pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. W każdym akcie mamy symbol karty, która, taki sam jak tutaj na karcie, która da nam jakąś premię. Tutaj na przykład da nam dodatkowe 2 punkty za każdego artystę z tym symbolem, który znajdzie się w tym akcie. Tutaj mamy jedną kartę iluzjonisty, tutaj artysty dla dzieci, taki balonik.
Piesek z baloników to artysta dla dzieci.
Mhm. A ten na górze?
To jest żongler, to są maczugi do żonglowania, tutaj jest cylinder iluzjonisty.
Żongler.
W grze mamy 6 klas artystów. Są jeszcze cudaki, akrobaci i o kimś nie powiedziałem, ale to wyjdzie za chwilę.
Klauni chyba, tak?
Tak, artyści dziecięcy, tak. Artyści dla dzieci. Dokładnie. Co możemy robić w swoim spektaklu, w swojej turze? W swojej turze możemy zrobić jedną z dwóch rzeczy. Możemy wyłożyć artystę do spektaklu lub zagrać akcję, czyli generalnie pozbywamy się jednej karty, zagrywamy ją lub jeżeli jest to akcja, to odkładamy ją i wykonujemy to, co jest jakby na akcji.
Mhm.
A drugą rzeczą to możemy sobie kupić artystę. Jak kupujemy?
Z tego rynku, tak?
Dokładnie. To są artyści, których będziemy kupować i oni w następujący sposób będą trafiać do naszej talii. Pierwszy artysta może zostać dobrany za darmo w naszej turze, czyli kupujemy go gratis.
Mhm.
Za drugą kartę od prawej strony musimy już zapłacić jedną kartą z ręki, czyli odrzucimy sobie ją tu, tą dobierzemy. Wtedy te karty się przesuwają i tu pojawia się kolejny artysta, więc każda kolejna staje się w następnej turze już nieco tańsza.
Mhm. Coraz droższa. Aha, ale coraz droższa, jeżeli chcemy...
Tak, tutaj są najdroższe, a jak weźmiemy tego, ten potem będzie za darmo.
Mhm. Mhm.
Więc jak nas...
Czy kupując kartę ze stosu muszę ją od razu zagrać, czy mogę ją włożyć do ręki?
Nie, w swojej turze możesz zrobić dwie rzeczy, czyli zagrać kartę lub kupić kartę. Czyli jedna, tylko tak, tylko jedna rzecz jest dozwolona, chyba że na każdej karcie są pewne umiejętności specjalne.
Aha, czyli nie mogę jej od razu wyłożyć. Mhm.
I jeżeli na przykład jest karta artysty dla dzieci, to on ma jeszcze taką umiejętność jak zagraj akcję z ręki, czyli możesz na przykład drugą kartę dołożyć, ale to są wyjątkowe sytuacje i to wszystko jest napisane na kartach.
Mhm. Dobrze.
Jaki jest nasz cel gry? Celem gry?
Zdobyć pewnie jak najwięcej punktów.
Dokładnie. Na każdej karcie są dużymi tutaj cyframi białe punkty. Tutaj mamy czerwoną, bo to jest ujemne. Możemy komuś podłożyć świnię i zabrać mu jego punkty. Więc nam zależy na tym, żeby na koniec gry mieć jak najwięcej punktów. Po prostu suma punktów musi być jak największa. Dodatkowo liczymy sobie tutaj premię, a także na niektórych kartach, na przykład żonglerzy, posiadają taką umiejętność, że gdy występują z innym żonglerem, dają dodatkowe punkty, no bo żonglerzy między sobą rzucają, jest to bardziej efektowne i dostaniemy za to dodatkowe punkty, więc jeżeli ułożymy sobie tutaj powiedzmy w pierwszym akcie dwóch żonglerów, to każdy da nam jeszcze dodatkowe dwa punkty.
Mhm. Mhm.
Więc kiedy to wszystko policzymy, to wychodzi nam, czy stworzyliśmy najwspanialszy show. Kiedy?
A kiedy gra się kończy?
Dokładnie.
<laughs>
Gra się kończy wtedy, kiedy któryś z nas wyłoży pierwszy 7 artystów, bo zawsze w każdym spektaklu jest 7 artystów do zagrania.
Mhm.
Jeżeli powiedzmy ja skończę jako pierwszy, to ty w swojej ostatniej turze możesz dołożyć artystów z ręki, Ale już nie możesz skorzystać z ich umiejętności specjalnych, czyli nie możesz sobie tutaj na przykład zamieniać miejscami, nie możesz za pomocą iluzjonisty na przykład zabierać innemu graczowi karty i nie możesz także zagrać akcji, więc po prostu to, co masz, dokładasz, a jeżeli masz za dużo artystów, to dostaniesz za nich punkty ujemne. Ponieważ artysta, jak mu naobiecujesz, żeby wystąpił, a nie wystąpi, to niestety może się zdenerwować i odejmie ci punkty na koniec.
Mhm. Tak, jakby historia z życia wzięte. <laughs>
Tak, w grze jest bardzo dużo takich rzeczy, które były inspirowane prawdziwymi wydarzeniami i tym, jak to wygląda w ogóle w rzeczywistości, tworzenie takich widowisk artystycznych. Dużo jest takich smaczków, które
Artyści rozumieją.
artyści rozumieją, ale dzięki temu też ludzie, którzy zagrają to pierwszy raz, poznają te smaczki i są naprawdę, no niektóre są naprawdę ciekawe. Jedną z takich bardziej zabawnych rzeczy jest umiejętność specjalna akrobatów. Akrobaci dają premię, gdy występują w zależności w pierwszym lub w ostatnim akcie, czyli kiedy otwierają show albo zamykają, no bo akrobaci z reguły robią bardzo widowiskowe rzeczy, więc dają wtedy premię.
Mhm.
Ale akrobata ma jeszcze umiejętność specjalną usuwania karty z rzędu handlu. Dlaczego? Ponieważ jeżeli artysta, który oczekuje na spektakl i chce wystąpić w jakimś cyrku, zobaczy niesamowity występ akrobaty, może popaść w kompleksy i już nigdy nie wystąpi na scenie, ponieważ wie, że nie będzie w stanie mu dorównać.
Jestem ciekaw, co ma karta pana Buźki napisana. <laughs> No dobrze.
Jest pewna cecha, o której mówi się potocznie, że iluzjoniści to
Może nie mówmy tego na głos.
tworzą sztuczki.
<laughs> A powiedz w takim razie jeszcze z takich technicznych rzeczy, dla ilu graczy jest gra?
Gra jest od 2 do 4 graczy i również na 3 i w każdej tej liczbie dobrze się to gra jest naprawdę dynamiczna, jest skalowalna, o, tak to się mówi.
Orientacyjny czas rozgrywki?
Na dwóch graczy jest to około 10 minut, na 4 myślę, że 2 razy dłużej, 20 minut. Bo każdy musi jednak...
Czyli jest to taka krótka, kieszonkowa gra, w którą można zagrać w każdym momencie.
Dokładnie. Co najważniejsze, gra teraz walczy o ufundowanie, na Wspieram To. I tam można już za 88 zł mieć grę w domu tak naprawdę za 3 dni. Zacznijmy. W swojej turze mogę zagrać kartę albo dobrać kartę. Maksymalnie na rynku można mieć 5 artystów. Jak będziesz miał już 5 artystów, kart.
Mhm. Artystów czy kart? Mhm.
Tak, bo są jeszcze karty akcji, więc maksymalnie możesz mieć 5 kart. Jak masz już 5 kart, musisz albo wyłożyć, albo możesz sobie kupić za te karty jakiegoś innego artystę.
Ja w tej chwili sobie dobieram za darmo Anti-Rabbit i Człowieka Królika.
Mhm. To ja zrobię dokładnie to samo, bo tutaj wezmę pana Lee i on może ma jeden punkt, ale mi podoba się ta jego umiejętność, czyli mogę zamienić swojego artystę z dowolnym artystą u ciebie.
Dokładnie, to jest to, o czym mówiłem, że iluzjoniści po prostu
<laughs> Poza tym to jest mój kolega z branży, także ja utożsamiam się z tą kategorią artystów.
<laughs> oszukują. No tak, jesteś iluzjonistą. Przy tobie rzeczy potrafią znikać.
Ja zawsze mam dodatkowego asa w rękawie, tylko teraz rękawów nie mam.
Dobrze, ja sobie dobiorę świnię. Świnię możemy zagrać w swojej turze, podłożyć komuś
To mnie niepokoi, że wziąłeś tę kartę.
i obniżyć troszeczkę rangę jego artysty, żeby występował ze świnką.
Dobrze, to w takim razie ja już chyba bym sobie zagrał jedną kartę. Ja sobie wyłożę Dominikę, czyli naszą wspólną koleżankę Harley. I ona daje mi 3 punkty, gdy występuje w pierwszym akcie.
Położyłem się do aktu ostatniego, więc ci nie da.
Bo, no tak, ale bo tutaj muszę mieć akrobatów, prawda?
Tak.
Czyli ta karta w moim przypadku nigdy nie może być w pierwszym akcie.
Może być tutaj, w sensie nie musisz kłaść dokładnie tej karty do tego miejsca, ona ci da punkty, ale te same punkty dostaniesz tutaj, w tej samej ilości.
Czyli w sumie w moim przypadku bez różnicy, gdzie ją położę.
Bez różnicy, dokładnie.
Mhm.
Mhm.
Okej.
Dobrze. I to jest koniec twojej tury, teraz moja tura. Ja mam już 5 kart na ręce, więc muszę coś zrobić z nimi. W takim razie chciałbym powiedzieć tak, jeżeli Dominika to ogląda, nie miej do mnie urazy, ale <laughs> chciałbym podłożyć Ci świnkę i będziesz z nią sobie występować teraz. Troszeczkę odejmie Ci punktów,
No teraz jestem na minusie całkowicie. Bo mam -1, tak?
ale w tej chwili
A nie, przepraszam, bym miał...
masz -1, ale tutaj masz 3 punkty, więc generalnie zostanie Ci 2 punkty.
Mhm. Czy ja się mogę jakoś pozbyć świni?
Możesz się pozbyć całego zestawu. Świnia raz przypisana do artysty już z nim zostaje, bo to jest takie zwierzę, które się bardzo przywiązuje. I na przykład za pomocą tego iluzjonisty, którego sobie przygarnąłeś, możesz wysłać Dominikę do mojego spektaklu razem ze świnką.
Mhm. Dobrze, to warto dowiedzieć. Czyli teraz jest mój ruch, tak?
Tak.
Ja sobie przeczytam szybko, co tutaj jest. Za każdego kuglarza. Dobrze. W takim razie ja sobie wezmę tę kartę.
Tak, bo w spektaklu tutaj masz symbol żonglerów i przyda Ci się ta karta na pewno.
Mhm.
Ja sobie zagram Cudaka. Karta Cudaka jest taka bardzo ciekawa karta, ponieważ w całym spektaklu może być tylko jeden cudak. To też jest w ogóle bardzo ciekawe, bo karta cudaka została stworzona w taki sposób, że są to karty wysoko punktowane, ale są to indywidualiści, którzy nie chcą być z innymi cudakami, więc może być tylko jeden.
Położę go sobie tutaj i skorzystam z jego umiejętności specjalnej. Dobierz dowolną kartę z rzędu handlu. Dobiorę sobie kolejną świnkę.
Aha, to tak będziesz zagrywał. Dobrze. W takim razie ja sobie wyłożę tę kartę, którą dobrałem przed chwilą, czyli Spektrum. I chłopaki dają mi tutaj plus 2 punkty za każdego żonglera, który będzie w tym spektaklu, a jeszcze punktowane mam to w swoim akcie.
4 punkty? No, ładnie. Myślę, że chłopaki z Lublina nie obrażą się, jeżeli wystąpią ze świnką na scenie.
Zaczyna mnie denerwować to.
I to jest koniec mojej tury. Świnki rozdane.
Dobrze, w takim razie ja wyłożę sobie pana Lee.
I obawiam się...
I teraz tak, ja ci to oddam, a wezmę sobie to, bo ja tego cudaka przygarnę.
Dziękuję.
I cudaka może sobie tu.
Nie powiem, że się nie spodziewałem. Trochę się spodziewałem. Dobrze. Ja sobie zagram żonglera Mateo w pierwszym akcie, bo tutaj będę miał dodatkowe punkty za żonglera i skorzystam z jego umiejętności specjalnej, czyli przełóż maksymalnie dwóch artystów w swoim spektaklu, więc przekładam żonglerów razem ze świnką, bo oni są bardzo przywiązani do tej świnki, do tego aktu i w tej chwili mam już dwóch żonglerów, którzy mi dadzą dodatkowe punkty dzięki temu, że razem występują. I to jest koniec mojej tury.
Ja zagram kartę specjalną o nazwie Casting i ona mi pozwala wziąć 3 karty ze stosu i wybrać jedną. Więc ja sobie ją przejrzę. I ty nie będziesz wiedział, co ja wezmę.
I będę czuł się zagrożony, ponieważ tam może być kontuzja.
Może być wiele rzeczy, o których nie masz.
Może być iluzjonista.
I teraz pytanie, odkładam na górę czy pod spód?
Odkładasz tutaj na stos kart odrzuconych odkryte.
Aha, odkryte.
Tak, dokładnie.
Dobrze.
I to jest koniec twojej tury. W takim razie ja zagram sobie tutaj kolejnego cudaka, ponieważ poprzedni mój cudak został zabrany, więc mogę sobie wyłożyć tego cudaka i korzystam z jego umiejętności dobierz dowolną kartę i dobieram sobie...
A czy jak ja przyjąłem twojego cudaka, to umiejętność się odnawia u mnie?
Nie, nie.
Nie.
W momencie zagrania artysta wykonuje próbę swojego widowiska i wtedy robi to, co jest tą umiejętnością, czyli prezentuje się przed dyrektorem. Raz się zaprezentował, później już nie musi.
Dobrze. To no twój cudak się nie zaprezentuje dobrze, bo ja ci tutaj podłożę świnię. I teraz zaczyna mi się już podobać.
Ze świnką jest tak, że ona tutaj pełni dwie funkcje. Oczywiście można komuś podłożyć świnię i będzie śmiesznie, odejmiemy mu punkty i to jest taki psikus wobec tego artysty, ale mówi się też, że zwierzęta w cyrku obniżają trochę rangę, bo w tej chwili to jest już niemodne, nawet tak no nie powinno się robić.
Mhm.
Dlatego jeżeli masz zwierzę w cyrku, twój spektakl troszeczkę jest gorszy.
Co prawda jeszcze nie widziałem świni w cyrku, ale Ufam, że tak jest.
To tylko taki symbol.
Dobrze, czyli teraz jest twoja kolej.
Moja kolej. W takim razie ja sobie dobieram tancerza ognia. Przesuwamy. Pojawia się kolejny artysta i jest to Eddie i Gabryś.
Mhm, czyli kolejni właściwie i iluzjoniści.
YouTuberzy.
Dobrze, w takim razie ja mam jedną kartę, chciałbym mieć więcej. I ja sobie może faktycznie wezmę tę. O. Sami ogniowi wyskakują teraz.
Tancerze ognia mają taką fajną umiejętność, że dają +1 za każdego innego tancerza w całym spektaklu. Nie muszą z nim wystąpić w tym samym akcie, więc mogą naprawdę dużo punktów nazbierać, ale trzeba być na nich nastawionych już na samym początku, że ich zbieramy. Ta karta na pewno by Ci się przydała, więc ja ją sobie kupię, żebyś <laughs> przypadkiem nie miał tej karty, a mi również może się przydać.
To ja sobie wezmę kolejnego ogniarza.
Ja sobie dobiorę Ediego razem z bratem.
No to skoro tak to wyszło, to wezmę trzeciego ogniarza.
O, w takim razie zagram sobie akrobatkę do ostatniego aktu, mimo że tutaj przydałoby mi się coś innego, ale usunę kartę z rzędu handlu, usunę tego żonglera, bo myślę, że mógłby Ci się przydać, więc dobrze, żeby nie trafił w Twoje ręce. Tak, ta gra ma dużo negatywnej interakcji, mimo że jest to cyrk, coś pozytywnego, tutaj naprawdę jest ostra walka.
Przynajmniej są emocje. Dobrze, to ja zagram Olgę i tu też ciekawostka, że to jest żona i właściwie współtwórczyni tej gry.
Dokładnie. Zagrywam. Nie, nie zagrywam. Myślę, że to jest czas, aby Eddie i Gabryś wykonali swoją umiejętność specjalną, czyli zamienili miejscami swojego artystę z dowolnym artystą innego gracza, więc tutaj świnka razem z artystką trafia do Ciebie, a mój królik, człowiek królik wrócił do mnie.
Bardzo mi się to nie podoba.
Domyślam się, to jest bardzo...
Dobrze, no to ja sobie dokładam drugiego ogniarza z tej strony. A właściwie nie z tej strony, z tej strony.
Sunę trochę. Kupuję sobie świnkę za akrobatów. Może mi się przyda.
No dobrze, w takim razie dokładam drugiego ogniarza, trzeciego właściwie ogniarza tutaj.
Ja zagrywam tutaj artystę dla dzieci, który gdy występuje z iluzjonistą da mi premię. Niestety akurat tutaj nie występuje z iluzjonistą, ale ma umiejętność specjalną, zagraj akcję z ręki. Akurat tak się złożyło, <laughs> że mam akcję świnki, podkładania świnki. I akurat ta świnka wyląduje tutaj do tego tancerza ognia, który musi uważać, żeby nie upiec tej świnki. I to jest moja tura.
I ja mam 3 świnie już. Super. Ja sobie wezmę artystę dla dzieci.
W takim razie ja sobie zabiorę tego oto cudaka. Nie mam kart. Jedyna rzecz, którą mogę w tej chwili zrobić.
To ja dokładam tu artystę i to jest koniec gry. I w tym momencie ty masz jeszcze chyba jeden ruch.
Tak, mam kartę, ale niestety mam kartę cudaka, którego nie mogę dołożyć do spektaklu, bo już jednego posiadam, więc będę miał odejmowane punkty. Położę go tu, żeby pamiętać o tym.
W końcu ktoś inny niż ja będzie miał odejmowane punkty. Dobrze, czyli co? Przechodzimy do podsumowania.
Przepraszam, przepraszam. Niewykorzystany artysta powoduje, że również będziesz miał nieodejmowane punkty.
Aha, okej, myślałem, że jak tutaj masz niewykorzystanego.
Nie, nie, obiecałeś mu, że wystąpi. Nie wystąpił.
Rozumiem.
Bardzo się na ciebie pogniewał. Teraz najtrudniejsza część gry. Będziemy liczyć punkty.
Ja policzę sobie najpierw te duże punkty, a później przejdę do tych premiowych. Więc tak, tutaj mam 3 punkty dodatnie, ale tu mam minus 3, więc mi się równoważy, więc tu jest 0. Tu mam 2 punkty, tu mam 4 punkty, ale minus 3, więc mam 1. Tutaj jest 2, tutaj jest 6 punktów, bo 4, ale minus 3, więc mam 3 punkty z tych dużych cyfr. I teraz premię. Tutaj mógłbym mieć plus 3, ale niestety nie mam drugiego artysty dla dzieci, więc to jest nieaktualne. Tutaj z kolei tancerze mają...
Ale masz premię za to.
Mam premię za to, tak, ale to za chwilkę policzę. Najpierw z tych kart chciałem.
Mhm.
Więc ile było z tych dużych? 3 punkty, tak. Tutaj mam za każdego artystę ogniowego plus 1, czyli łącznie jeszcze 6 punktów dostaję, czyli jest 9. I tutaj mam premię za artystę balonowego, więc jest 11 punktów, bo tutaj niestety tego nie mam. Nie, mam, prawda? Tak, mam jeszcze.
Masz, tak.
Bo się zasugerowałem, że tutaj plus 3, no to mam łącznie 14 punktów.
Dobrze. Gratuluję. Teraz ja sobie policzę. A, czy odjąłeś 6 punktów?
Mhm. Aha, no tak, jeszcze 6 punktów, czyli 14 to jest 8 punktów.
8.
8. No to chyba nie za duży mam ten wynik.
Zaraz zobaczymy. Ja liczę troszeczkę sobie inaczej, inny mam system. Ja liczę, ile w danym akcie jest punktów, później sobie to dodaję. Więc zacznę od pierwszego aktu. Tutaj mam żonglerów i tak, ten żongler daje mi 3 plus 2, ponieważ występuje z innym żonglerem, to jest 5.
Plus 4 to jest 9, plus 2 to jest 11 i dodatkowe są tutaj premie 2 za każdego, czyli to jest 15, ale minus 3 za świnkę to jest 12 punktów.
To ty w pierwszym akcie masz więcej niż ja w całej grze.
Bo oni dobrze żonglują, wiesz, to są sztukmistrze z Lublina i oni naprawdę są bardzo dobrymi żonglerami.
Mhm. To chcesz powiedzieć, że moi artyści nie są dobrzy?
Nie, oni są naprawdę dobrzy, tylko po prostu
Rozumiem. Nie w tym show.
tak. Nie w tym show, nie z tą świnką wystąpili. 12 punktów. Liczymy dalej. 12 plus 3 to jest 15, plus 2 to jest 17. Czyli to mamy to zamknięty drugi akt. Trzeci akt plus 5, czyli to jest 22. 22 plus 3 to będzie 25. I tutaj, gdy występuje w ostatnim akcie występuje, więc to jest plus 2 to jest 27. 27 plus 2 to jest 29. Premia za artystę dla dzieci, czyli 31. No i niestety para lustrzana nie wystąpiła i odejmie mi 3 punkty. Będzie to 28 punktów za moje show.
No to miażdżąca przewaga. <laughs> Gratuluję.
Dziękuję, dziękuję. Więc jeżeli Wam się podobała ta rozgrywka, to zapraszamy do wsparcia projektu na Wspieram to.
Macie link pod filmem, gdzie będziecie mogli wejść, wesprzeć grę, a także ją przecież zakupić.
Dokładnie. Więc dziękujemy Wam i do zobaczenia przy kolejnych rozgrywkach.
Cześć!